Witajcie, kochani. Chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, jakie osoby najczęściej przychodzą na lekcje olejkowe, właśnie takie, które teraz się odbywają i które prowadzę w ramach edukacji olejkowej, żeby wiedzieć, jak te małe cuda zawarte w tych niepozornych kropeleczkach działają. Tak naprawdę istnieją trzy typy ludzi, którzy przychodzą na te lekcje olejkowe. Pierwsze to są osoby, które są podekscytowane, po prostu całym sobą jakby czują, że <clears throat> taki zdrowy tryb życia oparty na naturalnych rozwiązaniach jest czymś, co jest dla nich ważne i kiedy dowiadują się o mocy olejków eterycznych, to nie mogą się aż doczekać, żeby się podzielić tymi produktami z rodziną i żeby też wspierać jakby tego rodzaju osoby. No i zapewniając tym samym taką bezpłatną edukację dotyczącą olejków eterycznych, zapraszają właśnie na takie lekcje olejkowe. Drugi typ to tak siedzi sobie na tej lekcji i myśli: o rany, moja mama potrzebuje tych olejków, albo chcę, żeby mój przyjaciel się o tym dowiedział. No, to są ludzie, którzy naturalnie chcą się dzielić tym, co kochają i jakby dōTERRA wspiera ten typ osób poprzez taki bardzo hojny system nagradzania ludzi. Ja tak zaczęłam swoją drogę z doTERRą, którzy dzielą się właśnie produktami. Bardzo, bardzo dużo dostawałam, ta obfitość mnie mocno zaskoczyła. I to nazywamy taką naturalną, bezpłatną opieką zdrowotną na całym świecie, ponieważ są tysiące ludzi, którzy otrzymują bezpłatną, naturalną opiekę od doTERRY. dōTERRA prowadzi liczne badania naukowe, <clears throat> bada bardzo dobrze swoje produkty, bada dawkę terapeutyczną tych produktów i też się jakby dzieli obficie tymi badaniami. Mamy do nich bezpłatny dostęp. No i tym samym ja też czuję duże podekscytowanie, jak na przykład czytam badania naukowe na temat kadzidła i mogę się podzielić z kimś wynikami tych badań, kto akurat potrzebuje na przykład wsparcia, czy w nerwicy, czy w jakichś terapiach nowotworowych, czy depresjach, czy innych spektrum rzeczy, które olejki wspierają. No i trzeci typ osób, no to jest taki typ osób, który obserwuje i myśli, obserwuje mnie i myśli, to właśnie chcę robić, chcę zmienić ludzkie życie poprzez edukowanie ludzi na temat mocy olejków eterycznych. No ja się stałam tym typem osoby. Na początku się dzieliłam obficie jakby z najbliższymi, a potem chciałam, żeby to dobro, które doświadczyłam ja i które doświadczyli moi bliscy, żeby poszło dalej. Czułam mocno, że chcę jakby wspierać. No i tutaj dōTERRA ma dla tego typu osób niesamowicie hojny plan wynagrodzenia.
Kiedy ci ludzie uczą innych o mocy olejków, tak jak ja robię to teraz z Wami, to mogę wystarczająco dużo zarabiać, żeby uzupełnić swoje dochody, a mój plan jest taki, żeby w ogóle jakby sprawić, że to będzie mój główny dochód. To jest taka moja droga do wolności finansowej. Także zachęcam i Ciebie i do tej edukacji dōTERRA, i do tego, żebyś odpowiedziała sobie na pytanie, którym typem osoby jesteś. No a ja jestem, gdybyś chciała się dowiedzieć lub chciał na ten temat więcej. Wszystkiego dobrego.